By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z faktami. Mam ich jedenaście kolejnych. Już zbliżamy się ku końcowi, bo sobie postanowiłam, że y, oczywiście będzie sto faktów o mnie, ale rozbiję je na kilka, tak jak to ma miejsce. I dzisiaj kolejny odcinek. Pierwszy fakt jest taki, że miałam przekuty trzy razy nos. Kolczykiem sama sobie przekuwałam. Dwa, mam cztery widoczne blizny. Trzy, wolę morze od gór, zdecydowanie. Cztery, wolę wchodzić niż schodzić gdziekolwiek. Czy są to schody, czy są to góry, czy są to jakieś wzgórza. Wolę wchodzić niż schodzić. Uwielbiam galerie handlowe. Dlatego to jest priorytet, że wszystko mam w jednym miejscu. Nie mogę, nie muszę błądzić po innych sklepach. Sześć. Przez trzy lata byłam wegetarianką. Siedem. W wieku dziesięciu lat straciłam brata. Osiem. Uwielbiam chodzić boso. Mogłabym to robić cały dzień. Nie przeszkadzają mi kamienie, nie przeszkadzają mi, nie wiem, beton brudny, schody, chodnik i tak dalej. Uwielbiam. dziewięć. Za pierwszą wypłatę, taką legalną z pracy, kupiłam rodzicom odkurzacz. dziesięć. Będąc w jakimkolwiek pomieszczeniu albo przejeżdżając obok jakiegoś budynku, mebluję go w myślach, przestawiam ściany. To nie umiem Wam tego wytłumaczyć, ale tak mam. I jedenaście. Niestety nienawidzę disco polo. Pa, pa.